Siemano, z tej strony Evil i w dupie mam te wasze łapki.
Siemanko, z tej strony sitr0x. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serwera The Walls. Dzisiaj ze mną Evil, siema Evil.
No cześć.
<laughs> I witamy was na serwerze. Jesteśmy w tej chwili chyba na S8, tak? O ile dobrze pamiętam.
Tak, S8 i zgubiłem.
Dobra.
O, już się widzę.
Okej, dobra, czekaj, ja już wyłączyłem Vanisha. Evil, ty też wyłącz, bo...
Ja też wyłączyłem. Dobra, wbijmy do teamu numer
Numer 4, Team 4.
4. Dobra, jestem.
Zapraszam serdecznie. Kurde, wiesz co, ja ciebie nie widzę, gdzie ty jesteś?
Bo gdzieś ci uciekłem.
Nie ma cię. Dobra, zobaczymy, zaraz pewnie się znajdziemy, okej. Szybko teraz lecę tylko po skrzynki.
A, zgubiłem się. Nie wziąłem żadnej.
Mam.
A, jestem lamą.
Coś tam zgarnąłem. Dobra, ważne jest to, że ciebie widzę. I teraz tak, Evil, jaką klasę bierzesz dzisiaj?
Dzisiaj sobie powalczę, to wezmę wojownika. O, i ruszyłem.
O, odważnie. Ja sobie wezmę górnika, bo nie mam żelaza, także przynajmniej będę miał czym tutaj kopać. Nie wiem tylko, czy ktoś tą skrzynkę wziął. Chyba tak. No i cóż, dzisiaj gramy tutaj na biomie drużyny czwartej, ponieważ w poprzednim materiale graliśmy chyba na dwójce, nie, Evil?
Tak, to był zimowy.
Chyba na biomie zimowym pykaliśmy. Dokładnie, okej, także dzisiaj sobie zagramy tutaj.
Lodowy.
Mam nadzieję, że gracze nie będą wychodzili z serwera, bo jak wiadomo, im więcej osób, tym ciekawsza rozgrywka. I Evil, miałem coś powiedzieć, miałem ci przypomnieć o Facebooku.
Tak, właśnie. Chciałbym was wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na mojego Facebooka, tylko czekajcie, sobie coś skraftuję. No bo dosyć mało osób tam jest, a raczej fajnie by było, gdybym miał jakieś pytania, to lepiej jest zawsze spytać na Facebooku niż na YouTubie i by było generalnie spoczko, także zapraszam was, link będzie w opisie. Tyle, o, dzięki.
No, zarówno u Evila, jak i u mnie, także zapraszam. No i co? Fuck, czemu mam takie spadki FPS-ów? Wiesz co, zastanawiam się, o co tutaj chodzi, nie wiem, mamy na short, nie wiem właściwie czemu by nie mieć na normal. No ale spoko, jakoś powinniśmy sobie poradzić. Evil, ty wiesz, gdzie jest enchant tutaj?
Tak, wiem, tylko potrzebuję żelaza, tak jakbyś się mógł do mnie tepnąć, to bym był przeszczęśliwy.
Wiesz co, tylko że ja nie mam żelaza, ja mam sam ten, sam kilo.
Nie obchodzi mnie to, chodź do mnie.
Dobra, ukośnik tep. Evil Buddy, już się teleportujemy do niego, zobaczymy, no. I co?
Okej, ja już mam żelazo.
Okej, spoczko, dobra, tutaj też jest chyba niezła miejscówka, można sobie tutaj śmiało pokopać. Zapewne niedługo gracze tutaj będą z nami. Ogólnie zapraszamy was również na naszego TeamSpeaka. IP TeamSpeaka to jest ts.craftgames.pl. Na TeamSpeaku macie potworzone specjalne pokoje, w których możecie rozmawiać z innymi osobami grającymi na serwerze. Jeżeli jesteście na przykład na serwerze S8, wchodzicie na serwer S8 na TeamSpeaku i tam później do pokoju na przykład Team 4 i wtedy możecie rozmawiać z osobami grającymi w waszej drużynie. Jest to naprawdę fajna sprawa. Ostatnio nawet rozmawiałem tutaj też z wami na live, także osoby, które były na tym live, był to live nawet z Multim, to pewnie wiedzą o co chodzi, a jeżeli nie, no to zerknijcie sobie po prostu na TeamSpeaku.
Okej, przerwę ci na chwilę, bo już lecę w stronę enchantu, tylko raczej płynę, to trochę długo może potrwać.
Dobra. No.
Dobra.
No i co, zrobiłem sobie już ironowy kilofik i będę lecieć. O, ktoś mnie zaprosił na Skype'ie.
No.
Dobra, to jeszcze przypomniało mi się o Skype'ie.
Super.
Mój Skype to jest EvilBadDayOfficial, czy jakoś tak, będziecie też mieć w opisie. I tylko sprawa, nie dzwońcie do mnie, jak macie pytania, to piszcie, bo jak ktoś dzwoni, to blokuję, bo mnie to denerwuje. I za dodawanie do jakichś głupich konferencji spam, gdzie ktoś swój filmik promuje, też tak samo blokuje. Także tyle, jak macie pytania, to po prostu piszcie.
Okej, dobra, także chyba te wszystkie sprawy informacyjne już za nami. Teraz trzeba się skupić na rozgrywce. Czekaj, bo tutaj rzucają mi ludzie jakieś enderperły. Grajcie, a nie rzucacie mi perły. Okej, trzeba się skupić.
No właśnie, mnie też to w miarę denerwuje. O, jakiś gościu mnie goni.
No, wiesz co, bo właśnie często jest tak, że osoby tutaj, wiesz, chcą nam pomóc, dają nam itemki i tak dalej, a nie kopią zupełnie dla siebie i później, wiesz, jak idziemy na środek, to wszyscy mają uzbrojenie oprócz tych osób, nie? I wtedy może to niestety źle się na nas odbić, no ale zobaczymy, jak to się potoczy tym razem. Mam nadzieję, że dobrze. Mam już tutaj sporo żelaza, mam już spodenki 6 sztuk, także za chwilę zrobimy sobie piecyk i będziemy mogli wszystko tam dodać. Dobra, masz już ten...
A ja mam nieprzyjemną sytuację, bo gościu się kopie za mną, chce być miły, przyjemny czy coś takiego. Teraz muszę się kopać na ukos i tak dalej, żeby mi na mnie nie wskoczył i wiesz.
Aha, rozumiem, to no, będziecie już bez wyjścia właściwie.
Nie cierpię takiego czegoś.
A, jakoś sobie tam na pewno poradzisz. Dobra, niestety, kurczę, wiecie co, jest problem z tym, że ludzie dosyć tutaj na początku szybko wychodzą z serwera. Pamiętajcie o tym, że jeżeli wiecie, że nie dogracie do końca rundy, to nawet nie zaczynajcie, bo zajmujecie miejsce osobom, które chciałyby tutaj pograć i no i bez sensu, jak wyjdziecie w ciągu pierwszych 2 minut, prawda?
No i właśnie, mam teraz sytuację taką, że trzy osoby są na jednym klocku.
Ja wiem, że
Dobra, mów, kontynuuj.
O lol, dobra, czekaj, ale to jak, wyjdziesz stamtąd czy nie?
Dam radę, już wyszedłem bokiem.
Jakby co, to się tepaj czy coś, no dobra, spoko. No i tak jak mówię, no właśnie, nie róbcie w ten sposób, bo zabieracie miejsce osobom, które chciałyby tutaj pograć. No i tyle. I później rozgrywka jest już nieprzyjemna, jak jest tak mało osób, nie? Myślę, że wiadomo, o co chodzi. Dobra.
Ja pieprzę, jak mnie denerwuje ten roll. Zaraz go zakurwię.
<laughs> Dawaj, spokojnie, stary. Jeszcze dużo czasu, mamy 635 sekund, więc na spokojnie.
Ech. A to nie o to chodzi, wiesz, wchodzi ci pod nogi, ty chcesz sobie coś pokopać, ale on sobie stanie i ten, zaraz polecą obaj, no bo...
Ale to, nie no, to napisz mu, żeby się odsunął i tyle, wystarczy, bo on ciebie nie słyszy, nie? Dobra, czekaj, ja sobie muszę zrobić już piecyk. Mam, bo skończył mi się kilof. O, okej, kogoś diaksa zgarnąłem. O, nie wbij.
No ja teraz zgubiłem miejsce, gdzie jest enchant i nie umiem się znaleźć, no bo musiałem kopać na ukos.
Łap.
Boże.
Dobra, ale ty masz kordy zapisane, tak? Czy jak?
No średnio. Dobra, wiesz co, zatrzymam to i teraz ja ich poszukam, bo nie pamiętam, jakie to były.
A, średnio. Dobra. Okej, spoczko.
Zapamiętasz?
No.
No to czekaj, zaraz ci powiem. Minus 80. Nie, to jest nie ten biom. Kurde, no to nie wiem, jakie to są kordy. O.
Proszę, ale to... Aj, to lipa. Dobra, może czekajcie. Wie ktoś, gdzie jest enchant? Być może ktoś z naszej drużyny będzie wiedział, to ewentualnie tam pójdzie. Sobie tutaj ten mój piecyk Okej,
Ja słyszałem tą lawę, ale wiesz co, nie znajdę ją tak na oko. Nie wydaje mi się, żebym miał takiego farta. Tym bardziej, że ktoś w sumie wykopywał się na górę tym moim tunelem, no i teraz jest to zakopane.
Rozumiem, rozumiem. Dobra, mam nadzieję, że za chwilę ktoś tam pójdzie po ten enchant już. No i teraz tak, chciałbym wam powiedzieć, że prawdopodobnie w chwili, gdy to będziecie nagrywali, już lawa i oglądali.
Nagrywali? Co?
W chwili, gdy będziecie to powiedziałem, nagrywali, być może się przejęzyczyłem.
No dobra. Tak.
Także w chwili, gdy to będziecie oglądali, prawdopodobnie lawa i zapalniczki będą już usunięte. Mieliśmy zrobić to z Nikusiem dzisiaj, ale niestety zabrakło nam czasu. Także mam nadzieję, że zostanie to usunięte. Jeżeli nie, to na pewno na dniach. Także nie martwcie się, zapalniczki, lawa zostanie usunięta i już nikt nie będzie was podpalał. To jest taka też informacja tutaj dla was. Dobra. Ja sobie tutaj muszę już robić szybciutko moje uzbrojenie. Okej. Ty masz jakieś żelazo, czy nie?
Mam 7 sztuk tylko, wiesz.
Dobra, Jezu, jak dużo osób wyszło. Szkoda. Szkoda, szkoda, kurde.
No, prawie połowa.
Zapomniałem, że... Zapomniałem. <laughs> Zapomniałem, że <laughs> nie mam kilofa.
Hehe, heszki.
I muszę ten... Sobie zostawić żelazo, dobra. Pyk, robimy sobie patyki. Okej, robimy sobie w ten sposób, dobra. Jakby co, to ktoś tepa się do mnie, tutaj mam dobrą miejscówkę i będziemy mogli sobie pokopać. Mam nadzieję, że ktoś tam poszedł.
Ja pieprzę, Kafu się do mnie tepnął.
<laughs> Lol, ale to znowu się wkopałeś tak w jedną kratkę, czy jak?
Dobra. Nie, po prostu się tepnął do mnie, przepraszam, no.
Zaprosił cię ładnie.
Co mnie to obchodzi, że teraz przepraszasz?
No.
Trzeba było myśleć.
<laughs> Okej. Dobra, czekaj. Kurde.
Ewilowi rage się ładuje.
No właśnie widzę. Evil, nie spinaj, wyluzuj.
Nie lubię tego. <laughs> Tak.
Mamy się dobrze bawić, a nie.
Wypij sobie melisę, czy tam jak to jest.
No, dokładnie. Dokładnie. Dobra, 470 sekund. Czas powoli tutaj nam spada, więc trzeba się szybko ogarnąć. Coś słabo mi też żelazo chce dzisiaj lecieć. Dopiero tutaj 3 sztuki mi znowu wypadły. Średnio, średnio. Jeszcze dla ciebie muszę zbierać eku, tak?
U mnie też nie za fajnie.
Czy nie? Czy tam masz coś?
No zbieraj, zbieraj, miło będzie.
No miło, jak zdążysz dla samego siebie zdobyć, to będzie miło. Kurde, nawet nie mam ani jednego diaksa jeszcze. A ty masz jakieś diaksy, czy nie?
Nic, słyszę lawę, jestem przy tym.
Okej, tylko nie wpadnij, błagam cię.
Dobra. O, jestem w jakimś mechanizmie chyba.
Okej.
Tak, tylko tutaj nie mam pereł, żeby się wkopać w to.
Dobra, spoko, chyba musisz ten... Musisz sobie jakoś poradzić.
Jak możesz, to tepnij się do mnie. Chyba że...
Dobra, tylko wiesz co? Wezmę swój piecyk, bo nie wiem teraz gdzie on był, fuck.
Okej.
Zgubiłem się, znajdę swój piecyk i będę mógł się do ciebie tepnąć, chyba tutaj, o.
Dobra, bo ja nie mam już nawet czym kopać.
Okej, spoczko. Tep, Evil Bad Day. Dobra, o, ktoś mi rzucał złoto, a ja poszedłem, dobra. Nie masz czym kopać, tak? To co mam ci wykopać, bo...
No kop gdziekolwiek, wszystko kop.
O fuck. Dobra, chwila. Chwila, chwila.
Coś wyczuwam, że będę mieć połowicznie złote eku. Tutaj nie, Sitr0x, tutaj w górę, czy coś. W boki.
Gdzie?
Byle gdzie kop.
Masz kilof i ten, i kop sobie, ja tutaj już sobie przepalę i zaraz będę miał.
Dobra.
Dobra, ja tam wrzucę też swoje, nie?
No spoko, jakoś się podzielimy.
Cztery sztabki są moje, jakby co. Okej, dobra. Brakuje mi jeszcze jednej, zrobię sobie żelazo. No i zaraz będziemy mieli enchanting, tak? Będziemy mieli enchanting, w ogóle z czerwonej drużyny została tylko jedna osoba, no tragedia.
No strasznie. Może późna pora, wiesz, i teraz idźcie spać wszyscy.
Dzisiaj jakoś to... No, wiesz co, właśnie tak. Nagrywamy to już dosyć późno. Także wiesz, osoby zaczęły grać, a tutaj muszą iść albo na kolację, albo coś, także... Pewnie to... O, ktoś ma już enchant tutaj, Evil.
O, dobra.
Kafu ma enchant. Dobra, czekaj, Kafu. Zrobimy tutaj miejscówkę na enchant.
Czy. Jak on się tutaj wbił w ogóle?
A, tam postawiłeś.
To jest dobre pytanie.
Nie mam pojęcia, chyba się tepną do mnie.
No, też mi się wydaje.
Prawdopodobnie, dobra. Okej, Unbreaking 1.
Czyli tak na niego narzekałem, a jednak enchant skołował.
Jej. No. Okej, dobra, w porządku.
Oh.
Jak coś, to TP. O, widzę, że tutaj chyba większość ma SVP w drużynie, więc mogą się teleportować bez problemu, nie?
Strasznie mało osób zostało, nawet nie będzie chyba z kim bić się.
Nie no, nie przesadzaj, zobacz, to jest... Aha, to jesteśmy my żółci. <laughs> Myślałem, że to są przeciwnicy.
No, dokładnie.
No to co, niebieskich? Zielonych? No średnio, średnio. Zobaczymy. Mam nadzieję, że jeszcze tam ci, co już są, to już wytrzymają. No i chyba wygramy to, co? Dzięki temu. Wydaje mi się, że bez problemu.
No, raczej na pewno.
Kurczę, znalazłem...
Nawet nie wiem, czy enchantować EQ.
Enchantuj, enchantuj, bo wiesz, no wiadomo jak to się potoczy. Znalazłem, kurde, emerald tutaj. No ale co z tego, jak wszystko wypada ze stone'u, prawda?
No.
Że to bez sensu jest. Dobra, ile mam tutaj jeszcze tego... Jak wolno mi to żelazo wypada, no tragicznie jeszcze. No tak nie mam diamentów, kurczę. Więc nie jest ciekawie.
Ja też nie, ale ja będę bić tym, jak to się nazywa? Sharpnessem dwójką to nie potrzebuję, tak.
Aha, ty masz sharpness dwójkę. No, rozumiem, rozumiem. I to jest chyba tak samo jak diaksowy na sharpness 1, nie?
Tak, dokładnie. Także ja się o to nie boję, że diaksów nie mam.
No, chyba jakoś tak to było.
Najwyżej ci coś podrzucę, jak mi się uda zdobyć.
Okej. Spoko, nie ma problemu.
Okej.
Dobra. Czekaj, ile złota mamy? Tych koksjabek też nie będziemy robili, nawet się nie opłaca chyba, jak tak mało osób jest, nie?
Nie, strasznie. Nie ma szans nawet.
No, no, no.
Wiem, że nie da rady. Na stówę.
Bez sensu. Dobra. Czekaj, gdzie jest ten piecyk?
Poza tym, że chyba nawet nie będzie tyle ludzi, żeby się z nimi bić.
Ej, ty zbierasz też żelazo ze swojego piecyka, czy ktoś ci kradnie?
Zbieram. Ty też zbieraj.
Okej. Spoko, dobra, czekaj. Sobie też muszę to ogarnąć. Wsadzę tam 4 sztabki, okej? 4 będą moje.
Wiesz co?
No.
Zróbmy tak. Ty będziesz mieć złote, żelazne kół, a ja złoto, co?
Też złote EQ? Serio?
No, nie przeszkadza mi ono.
Wiesz co, mamy jeszcze 250 sekund, to może uda nam się zdobyć. No zobaczymy, później będziemy się ewentualnie martwili, jak już, jak ten.
Masz hełm, dobra, to ci nie będę.
Zbieram na koksu, dawać złoto. <laughs> Nie, nie dawaj mu.
A proszę cię.
Lol, on ma już cały ten, żelazny EQ. Kobaniec.
Kozak.
Kozak, kozak, dobra. Ja sobie to jeszcze pokopię trochę, czekaj. Wezmę też sztabki, no strasznie, strasznie jakoś się to wolno idzie.
O, pierwszy diament mi wyleciał. For you.
O, to może jeszcze ja zdobędę jeden i wtedy dasz mi na mieczyk. Byłoby fajnie. Okej, ile czasu?
Ciągle kontroluję, ile ludzi jest, bo jest tak mało, że aż się boję.
220 sekund.
Najwyżej będzie szybszy odcinek, wiesz?
Nie, no spokojnie, już teraz wiesz co? No właśnie, pewnie zakończyłem przed deathmatchem, ale widzę, że ci, co już są, to już nie wychodzą teraz. Już raczej oni zostaną do końca, taką mam przynajmniej nadzieję.
No.
O ile oczywiście się nie spalą tutaj nigdzie.
Sitr0x daje enchant, Sitr0x daje żelazo.
<laughs> I co jeszcze? A, daj żelazo, nie mam dla siebie, kurde, mam im dawać. Tak to jest właśnie.
<laughs> Sitr0x aka Polski Czerwony Krzyż.
Tak to jest. Tak, dokładnie.
Teraz
Dobra, czekaj, ja mam tutaj, wiesz co, potki w razie czego, jakbyś potrzebował jeszcze expa, to mogę rzucić w ciebie, to nie będzie z tym problemu też.
nie będę we mnie niczym rzucał, panie Sitr0xie.
Nie będę, widzę. Gdzie jest enchant? Aha, tutaj jesteśmy, spoko.
Tam gdzieś ktoś wsadził w jakieś dziwne miejsce. Dobra.
No, widzę właśnie, kurde.
Ma hełm na prota. Teraz została jeszcze klata i spodnie.
Okej. A co ty robisz sobie żelazne, czy ten, czy złote?
Nie złote. Tylko po prostu hełm miałem.
Dobra, no to ja zgarniam to żelazo. I tyle. Później najwyżej ci dorobimy, jakby wiesz.
Nie będziesz mi nic dorabiał, sam sobie dam radę.
Okej, spoczko.
Mam jeszcze 7 żelaza dla ciebie, to spokojnie.
O, to wiesz co, wrzuć do tego piecyka tutaj po prawej stronie, okej?
Nie wiem, czy się da wrzucać do piecyku, wiesz?
Jak się nie da? Nie da się.
No chyba nie da się.
To się nie da. Ale nie, chodzi mi, żebyś rzucił te rudy. Aha, bo ty masz już przepalone.
Aha, no tak.
No to weź, zarzuć mi tutaj. Mi się przyda akurat.
Patrz, ile tu osób chodzi, nie ma sensu rzucać. Jeszcze ci zginą.
No czekaj, oni mi oddadzą, spokojnie. O, mam, dobra.
Nie rzuciłem.
Mam. <laughs> No to ktoś mi rzucił 7.
<laughs> Lol.
W porządku. Dobra. Także wiesz co, może nawet dla ciebie coś tutaj jeszcze zrobimy bez problemu chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Damy radę. Tylko już powoli na górę by trzeba było wychodzić.
Dobra, mam już eku, czekaj. No, wiesz co, napisz komuś, żeby oni już tam szli, dobra? Ja teraz enchantuję, nie mam jak. A później się tepniemy do kogoś. Kurde, projectile. Protection 1, okej. Projectile protection i... Uwaga, uwaga. Projectile protection. Kurde, będę tutaj strasznie odporny na strzały, no ale niestety tylko na prot 1 wpadły mi te spodenki chyba, o ile dobrze pamiętam. Nie, buty. A tak, protection 1 spodenki, tak, dokładnie, dobra. Czekaj, tu jest jeszcze żelazo. To ty wsadziłeś, czy to jest czyjeś?
Ja wsadziłem.
Okej, dobra. Wiesz co? Aha, hełm. Jak chcesz, to mogę ci buty już zrobić żelazne.
Nie, mam jeszcze 7 żelaza, wiesz? Dla ciebie.
Czekajcie, ma ktoś diaksa. Kurde, nie mam żadnych diamentów, potrzebuję diaksa. Nie wiem, czy ktoś mi tutaj da. Mam nadzieję, że tak.
Protection 2 na drugim levelu chyba. Mi weszła, wszedła, weszła.
Jeden potrzebuje. O, dobra, ktoś mi tutaj dał. Czekajcie, gdzie on jest? Mam, dobra, i dasz mi ten diament, jeden twój, czy nie?
<laughs> Jasne, łap. To.
Okej, dobra. Okej, mam dwa diaksy.
Czyli mówisz, że masz full eku, to ja sobie zrobię buty żelazne.
No, spokojnie, nie ma problemu, już ci czekaj, zaraz zarzucę też żelazo łap.
Projectile Protection.
Okej, ja tam ci też rzuciłem już 5 sztuk, dobra. Uwaga, co mam? Sharpness 1 na mieczy, dobra, Evil, trzeba już chyba stąd spadać, co tak mi się wydaje.
Ciśnij.
Jest ktoś u góry? Zaraz zobaczymy, ale napisałem.
Dobra, mamy full EQ Protection chyba, tak.
No.
Dokładnie. No to możemy już cisnąć na górę. Coś tu ciągle coś szama.
Spoko, czekaj, tylko nie wiem właśnie, nikt mi nie odpisuje, chyba nikogo tam jeszcze nie ma.
No to jedziemy po kolei, nie? Kogo nie ma. Adi, tep, Adi, zobaczymy, gdzie jest.
No, to ty sprawdzę, ja się będę ewentualnie dopasował.
O kurde, on się gdzieś bije. A on jest na górze, dobra, dawaj do mnie.
Dobra, tap, evil, bad day. Spoko, wow, 15 sekund zostało, stary, szybko! Szybko musimy lecieć, 15 sekund.
Tylko czekaj, czy ja biegnę w dobrą stronę? Tak, w dobrą.
A, fuck, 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 nie zdążymy.
To tepa jeszcze raz do mnie.
Dobra, okej, jestem, jestem. Kurde, jakoś szybko minęły te ostatnie sekundy, wiesz?
No, dokładnie, strasznie.
Nawet tutaj się nie ogarnąłem. Dobra, ja...
I lecą na środek, na górę.
Lecą, są już tam?
Tak, są.
O kurde, nie mam łuku niestety.
Podkopują się. Dobra, wiesz co? Zrobimy sobie tak, że wbijemy po prostu w plecy.
No dokładnie. Tak jak ja to teraz robię. Dun, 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 dun. Fuck, nie dosięgam go. A, szybko na górę. Dobra, mamy tutaj ewidentnie przewagę, więc... Chodź! Kubaniec, kubaniec. Dobra, walczą tam ze sobą. Jest jeden czerwony, jest czerwony. Okej. Okay. Evil, pomóż, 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 Evil.
A, łatwo ci powiedzieć, jak ja nie jestem w środku.
Pomóż!
Dobra, zabiłeś go.
Jest, zabiłem go. Jezu, jak mało życia mam, stary, help! Help, help, help.
Dobra, już jesteś osłaniany ze wszystkich stron.
Dobra, okej, w porządku. Jezu, jak mało życia. Zostało mi półtora serduszka.
No to jesteś biedny, miałeś teamfighta, ja nie.
Kurde. Było blisko. Okej, dobra, czekaj.
Też bym chciał.
<laughs> Biorę sobie tutaj łuk. Mam też książkę. Wow, mam książkę, więc spoko. Zaraz sobie ją tutaj połączę z moim pięknym mieczem i będę miał sharpness 2.
Coś chyba na dole jest, wiesz?
Zobacz, o fuck. No pięknie, fajnie, że ktoś ten.
Jest gościu.
Ale dobra, zrobiło mi się sharpness 2 idealnie. Okej, dasz radę? Evil?
Muszę. Pół serduszka, uciekam.
Dobra.
O.
Uciekaj, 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 stary!
Nie mogę zginąć. Nie wiem, czy mnie goni, czy nie.
Uciekaj. Nie, a gdzie biegniesz?
Tak, goni mnie.
W którą stronę?
Wracam na spawna.
Wracasz na spawna.
Widzę cię, za tobą.
Gdzie, gdzie, gdzie? Dobra, widzę. Biegnę z tobą, uważaj. Fuck! Dobra, leży, leży, leży.
Dobra, zginął.
Okej, pięknie.
Uch, całe szczęście.
Dobra, zostało trzech zielonych i jeden niebieski. W porządku, myślę, że sobie poradzimy. Jakoś ciężko, kurde, nam dzisiaj to idzie. Już też...
Strasznie, opornie.
No, byłem blisko śmierci, ty też, tutaj nawet bliżej ode mnie.
Miałem pół serduszka chyba.
Także musimy mieć się na baczności. Dobra, lecimy teraz szukać tego niebieskiego jeszcze?
Tak, na niebieskiego najłatwiej właśnie rzucić.
No, to dobra, to dawaj, zaraz zobaczymy.
Tu jest najłatwiej cokolwiek znaleźć. Nie mamy jabłek, co jest smutne trochę.
Wiesz co? No, nie mamy.
Mam kości, spróbuję sobie zmachnąć pieska.
Wow, ja mam 4 diaksy.
Nie.
Ja sobie zrobię szybko enchanting table i zrobię sobie buty, ok? Nie enchanting, tylko crafting table, lol.
Dobra, widzę cię. Dobra.
<laughs> Powiedziałem enchanting table.
Enchanting table. What?
Dobra.
Ja nie mam nic. Mam buty jakieś, ale to jest Projectile Protection.
Okej. Tylko wiesz co ja miałem na tych butach?
To gówno.
Aha, ja miałem tam Projectile Protection, to i tak bez różnicy w sumie.
No.
Dobra. Czekaj, czekaj, gdzie on jest? Trzeba patrzeć po niku, bo inaczej nie ma sensu. Jeżeli go tutaj nie znajdziemy, to pójdziemy od razu I widzę go! Jest! Się mówi, że pójdziemy prosto do teamu zielonych.
Jest.
O, chyba stoi w miejscu AFK albo enchantuje sobie coś.
Enchantuję.
Ojej, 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 atak zaskoczenia.
Posypał się.
Brzydki, brzydki atak. Ogólnie też chciałbym przypomnieć, że za każdego flaga dostajecie diamenty, także pamiętajcie o tym, warto zabijać, bo będziecie wynagrodzeni po prostu za to.
U, mieczyk.
No, co chciałeś powiedzieć?
Że wziąłem jego diamentowy mieczyk. Dobra.
A, spoko, dobra.
Możemy lecieć na ostatnich.
Okej, Ewi, zobacz, też na tabie pokazuje, ile masz zabić. Ja w tej chwili mam 2 zabicia. O, dwie osoby już zabiłem. Adi PLV z naszej drużyny zabił jedną osobę, a ty jeszcze nikogo, także teraz chyba czas na ciebie. Zostawimy tobie flaga.
Przydałoby się w sumie. Ale ja już w ostatnim odcinku tyle pozabijałem, że możesz...
Być może...
O, widzę ich chyba.
No, spoko. Gdzie jesteś? A, widzę, dobra. Wow, dwóch ich jest.
Chodźcie, chodźcie, dawaj na tamtego, dawaj na tego.
Miałeś plecy.
O, fuck, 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 fuck. Fuck, dobra, leżę, okej. O kurde, ktoś mi chyba zabrał flaga z tego, co widzę. Nie, ja go zabiłem, ładnie. Ja go zabiłem, także 3 flagi już mam. Kurde, wypadałoby coś zjeść teraz. Kurde.
Fuck, nie umiem go złapać.
Łap, łap, łap. Zaraz sobie poradzisz. Tam chyba ktoś ci idzie pomóc już, z tego, co widzę.
Tak. Bo gościu wszamał jabłko.
Okej, wow! Ej, został chyba ostatni ziomek, jeszcze szkielet.pl, tylko że, wiesz co, nie wiem, w której on jest drużynie teraz, bo ma za długi nick i pokazuje mu, że na biało jego nick. O!
Nie zabiłem nikogo!
Ej, masz end of stream też?
Tak, skończył się.
Tak, czyli wygraliśmy, tak? Chyba.
Szybko! Czekaj, zaraz ci powiem w jakim czasie.
No, 20 minut.
20 minut.
20 minut nam zajęło.
Strasznie szybko.
Czyli tak, wiemy już, że jeżeli chcemy zabijać więcej osób, musimy wchodzić o wcześniejszych godzinach. Teraz jest, za chwilę będzie w sumie już 10 wieczorem, jutro do szkoły, także niewiele osób tutaj gra po prostu.
No.
Także jak coś, to wiemy, żeby nagrywać to wcześniej. No i co, mimo wszystko, mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Taki tam krótki, szybciutki, sporo osób zabiłem, chyba 3 osoby zabiłem, tak?
No 3 dokładnie, ty 3, bo wcześniej było 2.
A ty zabiłeś kogoś, czy w końcu ci się nie udało?
0, 0. To tego co zabiłeś to był mój frag, który uciekł.
0. <laughs> Okej.
Krowa go obroniła, czaisz? Była krowa w wodzie i walnąłem go i potem krowę, no i on już wypłynął.
Okej, rozumiem. Dobra, także cóż, to było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, zachęcamy was oczywiście do oceniania tego materiału. Z mojej strony zapraszam was na kanał Evila, link macie podany w opisie. Zapraszam was również na jego, jak i na mojego fanpage'a. Wszystkie linki macie podane w opisie. I to było na tyle, także dzięki Ewi za fajną rozgrywkę. 20 minut, myślę całkiem ciekawie było i do zobaczenia w kolejnych filmikach chyba, nie?
No papa, u mnie burza się zbliża.
No.
Zaraz mi prąd wywali.
A u mnie piękna pogoda.
<laughs>
Dobra, także trzymajcie się i pa pa.
No, papa.